Halo, dzień dobry, witam was w Wiedźminie 3 w misji Złoto Głupców. Bo ja znalazłem już to miejsce.
Bandyci wzięli Bożenkę! Pomocy!
Jeszcze moment i mięsko gotowe.
Wejdziemy do znacznika i pogadamy z bandytami.
Niezła uczta. Skąd wzięliście tyle mięsa?
A łazi tu pełno świniaków, tośmy se jednego upiekli.
Chcesz kawałek? Starczy dla wszystkich.
Możemy powiedzieć, że spróbować.
Chętnie.
Kajus, ukrój panu kawałek prosiaczka.
Świniaka nam teraz ukryją, ale to ten. Bandyci niby, ale no świniak to świniak.
Nie! Nie! Nie pozwalam! Upiekli Bożenkę! Dranie!
O co temu gościowi chodzi też można
Znowu on! Mało mu!
O co chodzi?
pomyśleć.
Zabili Bożenkę! Upiekli ją! Dranie!
A ten znowu swoje.
Gość, co kocha świnię.
No nie ma co, no trzeba mu przylać, no.
Szalenie.
Kajus, Jakob, brać go!
Nie! Nie ma tak!
No i teraz...
Pomocy!
Nie no, pomóżmy mu. Zostawcie go, bo pożałujecie.
Nic wam nie zrobił, zostawcie go.
To my po dobroci. Prosiaczkiem chcieliśmy cię poczęstować, a ty tak? Nie będzie nam przybłęda rozkazywał, lejmy go!
I chcę... I mamy się bić. Ale to bandyci czwarty poziom. Oni mają zbyt niski poziom, żeby w ogóle coś zrobić. Nie? Strasznie niski, ale to tam. No i będzie teraz gość lamentować nad tą świnią, ale to jest akurat ważne.
Nic ci nie jest?
I dlaczego on lamentuje, to też ciekawe.
No nic, ale Bożenka, ola Boga, upiekli ją.
Musiałeś bardzo kochać tę świnkę.
Kto ty jesteś?
Jestem Geralt z Rivii.
Ja jestem Jontek no stąd, no.
Sam mieszkasz w tej wiosce?
Co tu tak pusto?
Są w domach i Flap, i Hagel, i Bebon. Nie widziałem tylko Klausa i Igora.
Kim są Klaus i Igor?
No Igor to ten głupi, co trawy jadł, a Klaus to sołtys. Każdy zna Klausa. Ale gdzie oni, to nie wiem. Pewnie zabrały ich te czary świń.
Jakie czaje świn, to jest ciekawe.
Świnie są magiczne?
Są. Sam zobacz.
Dobrze. Obejrzę te prosiaki.
No dobra.
I teraz mamy misję Złoto Głupców. Złoto Głupców i mamy się przyjrzeć tym świniom. I tutaj w tym domku jest świnia.
Niby normalna świnia, ale medalion szaleje. Jontek miał rację, jest zaczarowana.
I dowiemy się zaraz, o co chodzi.
Ta, bez wątpienia to magia.
I tu mamy świnię. Ale to na razie nie jest istotne.
Jontek.
I musimy z nim o tym porozmawiać.
No.
Czemu to świnie... O co chodzi ze świniami?
Świnie rzeczywiście wyglądają na magiczne.
No.
No bo... No, czary były. I no, ich pozamieniało wszystkich.
Czyli te prosiaki to pozamieniani ludzie.
Wszystkich.
No, a co żeś myślał? Pomóż, odmień ich.
Co zamieniło ludzi w świnie?
No czary. Dałem Igorowi klucz, a on zabrał wszystkich i poszli.
Ale klucz do czego?
Jaki znowu klucz?
O ten masz. On otwiera dom wieprza.
Ale o co chodzi z tym wieprzem?
Skąd masz ten klucz?
Znalazłem. Pokazałem Igorowi, a on powiedział ludziom, żeby poszli. I ich zamieniło.
Muszę obejrzeć ten dom wieprza.
Obejrzę sobie z bliska ten dom wieprza. Gdzie on jest?
No tam, za górką. Idziesz, idziesz, a potem jest. Rozumiesz?
Znajdę.
No i teraz musimy znaleźć ten dom wieprza. I to jest też kolejny ciekawy wątek, bo to jest misja kolejna. Złoto głupców i ich pozamieniało w świnie coś, co znajduje się w tamtym domu. O, nekery. Ale ich wszystkich mogę one-hitować, patrz. Masowy mord tryb XD. Łatwo. Banda takich. A, te rzezimieszki. No nic tam. O. Ale to się przyda, bo z nich coś tam drapie. Ale no nie chce mi się na takie słabe potworki polować, bo to jest głupie trochę. W sensie najgorsze, oni sami tak atakują, ale tak nie wiadomo po co się z nimi bić, bo nekery nic raczej nie da. W sensie mutageny mniejsze to spoko zawsze. <clears throat> Najgorsze tutaj by było, żeby sobie tego zjeść tą świnkę i się nie wtrącać, bo wtedy misji nie będzie za dobrze. W sensie ten ending jest taki, ta misja, jeśli ją się odpowiednio zrobi, to w sumie nie musisz, musisz po prostu porozmawiać z tymi bandytami w odpowiedni sposób, czyli poczęstować się świnką i po prostu nie pomóc temu typowi i już masz złe zakończenie. To jest dosyć proste też. No.
Ej, ludzie tu są jacyś. Tu są bandyci? Ej, nie wiedziałem, że tu są bandyci. Ale i tak ich mogę zabić w 5 sekund. A oni mi i tak nic nie zrobią. Dobra, ciekawe co to jest ten dom wieprza. I to jest jakieś dziwne. Taka jaskinia, ktoś tu mieszka. W sensie jest ten wieprz i to jest...
Nie podoba mi się to. Mówię wam, zmywajmy się stąd.
Nie pierdol, tylko podaj mi coś ciężkiego.
A to kto?
Nakrył nas! Brać go!
I oni chcą tam wejść. Nie wiemy czemu. No i trzeba użyć klucza.
Klucz od Jątka rzeczywiście pasuje.
O, i to jest portal.
Ślady wielu osób i czegoś ciężkiego.
I oni z czymś wychodzili z tego domu. To interesujące na pewno. I oni... O, i mamy świniaka. Co on tu robi?
Medalion wibruje, czyli ta świnia też pochodzi z wioski.
No i zobaczmy, kto to jest ten świniak. No i chrumka.
Zaraz to brzmiało. Ty mnie rozumiesz? No dobra, spróbujmy. Jedno chrumknięcie na tak, dwa na nie. Jasne? Dobra, pogadajmy.
Pogadajmy. Tak, oczywiście. Kim jesteś?
Jątek wspominał, że we wsi brakuje tylko zielarza i sołtysa. Pewnie jesteś jednym z nich.
Jesteś sołtysem?
Ty jesteś Klaus, sołtys wsi? Jesteś miejscowym zielarzem.
Nie, nie jest Klausem.
Słyszałem o tobie. Igor? Miło mi. Jestem Geralt.
Co to za miejsce?
Wiesz, co to za miejsce? Czy jesteśmy w świątyni? Poczekaj tutaj, muszę się rozejrzeć. Do zobaczenia.
Ale to jest ten.
Na koszuli są przetarcia od trawy, a pod spodem leży torba na zioła. To pewnie tego zielarza Igora.
No i zobaczmy, co...
No to już wiem, skąd nazwa Dąb Wieprza.
To jest wieprz. A to...
Na dnie została złota moneta. Tutaj musiało leżeć złoto.
Tu jest złoto i chodzi o to... O, tu jest też i tam. Tylko nie wiem, Śmieszna by była taka mechanika, że jak ukradniemy coś stąd, to zmieniamy się w świnię, ale to tak gra nie działa, bo to by było dziwne. A poza tym chodzi tutaj o to, że oni ukradli złoto i tu jest klątwa, że jeśli ktoś zabierze stąd złoto, to złoto, to wtedy osoba, która zabrała to złoto, zmienia się w świnię. Ale to jest bardzo typowa klątwa, tak ogólnie. Jeżeli w jakiejś animacji, czy tam gdziekolwiek jest jakaś klątwa, to często to polega właśnie na tym gdzieś, nie wiem, jakaś klątwa czy coś, że jak zabierzesz, to się, nie wiem, coś z tobą stanie czy coś. Ale to proste jest. I teraz musimy z nim porozmawiać.
Było tu co najmniej kilku ludzi. Coś stąd wyciągnęli. Jestem z powrotem.
No i pogadajmy.
Dobra, pogadajmy.
Gdzie jest złoto?
Leżało tu złoto. Wiesz, co się z nim stało?
Nie wiem.
Muszę o tym pogadać z Jątkiem.
Chyba rozumiem, co tu się stało.
Wydaje mi się, że już wiem, co się stało.
No.
Jesteśmy w świątyni, w której leżała balia pełna złota. Jątek znalazł klucz i pokazał go wieśniakom, a oni połasili się na skarb. Ale nie wiedział, że złoto może być chronione klątwą. Żeby się jej pozbyć, trzeba będzie odnieść złoto. Muszę spytać Jątka, może wie, gdzie ono jest.
No to ciekawe, musimy teraz...
Ta przemiana wygląda na złośliwą klątwę, albo rzuconą tak nieporadnie, jakby ktoś to robił stopą.
To jest śmieszne. Bo ta klątwa to nie wiem, ale to jest ciekawy wątek moim zdaniem. Ale ta misja nie powinna długo zejść, bo to w końcu taka misja poboczna, taka naprawdę bardzo prosta. W sensie po prostu wystarczy teraz pójść do tego Jątka, powiedzieć, gdzie jest złoto, zabrać te złoto i wrócić tam, odnieść złoto, a później misja skończona i dostaniemy za to pieniądze. <clears throat> Ale te mójki są takie dziwne. Ale dobra. Prosta misja, prosty plan. To jest dobry plan.
Nie dajesz mi wyboru.
Niedźwiedź. Pa, one-hitujemy niedźwiedzia. Coś takiego. Mech, ale to ten. Myślałem, że będzie trudniej znaleźć tę misję, bo ten.
Bo jak gdyby to trudno, bo jest dużo wiosek w tej grze. Wiedziałem tylko, że jest w Velen. Tak trochę mniej więcej strzelałem, ale się udało to trochę znaleźć. Szukania wam oszczędziłem, ale poszukam.
Ratuj ich, bo ich wyrwą!
Musimy gościa uratować teraz przed wilkami i wajgiem.
To już ostatni, wioska jest bezpieczna. Na razie.
No i musimy z nim porozmawiać o złocie.
Jątek?
No?
Co do klątwy.
Wiem już, co stało się z miejscowymi. Padli ofiarą klątwy.
Co on się tak dziwnie uśmiecha?
Aha, i co? Możesz ich odczarować?
Tak, ale będziesz musiał mi pomóc.
No. No dobra.
Zastanawiam się, dlaczego ciebie nie przemieniło, a resztę mieszkańców tak.
Bo nie poszłem z nimi?
To nie brałeś złota ze świątyni?
Nie, po co mi?
Gdzie jest złoto?
To kradzież złota wywołała klątwę. Wiesz, gdzie ono jest?
Schowałem.
Trzeba odnieść je na miejsce i muszą być przy tym wszyscy mieszkańcy.
Oho, czyli co?
Weź złoto, a ja zbiorę świnie. Spotkamy się przy młynie i razem pójdziemy do domu wieprza. Powinno się udać.
Uratujemy ich! Wezmę złoto!
Muszę jakoś zagonić prosiaki na miejsce. Może akcji?
Ej, pójdźmy za nim. Pójdźmy za nim i zobaczmy, gdzie on schował to złoto. Bo to śmieszy mnie. Ciekawe, gdzie on schował to złoto. W sensie mi chodzi o to, że chcę zobaczyć. Pewne, gdzie on schował to złoto? A, on schował je tu, w drewnie. A tego nie wiedziałeś pewnie o tej misji. Nawet jeśli grałeś w Wiedźmina.
Ruszajcie pod młyn, świnki, i zaczekajcie tam na mnie.
Obiekty celu Aks. Ale nie no, Aksji jest przydatna. No, śmiało wieprza. Wieprzowina! Bo zrobię z was wieprzowina. Byśmy sobie zjedli taki bekon.
Ruszaj się!
Ale są nawet takie specjalne możliwości, żeby akcji kontrola umysłu tak zwana. Ale były już napisy. No szybko, żwawo, żwawo. Całą ferajnę ma być pod młynem. Idziemy za...
Nic nie bój, zawołaj wszystkich i idziemy.
No, wszyscy idą. Jeszcze jeden. Nie, dwóch, dwóch. Dwa.
Ruszaj się, tłuścioszku.
Tuścioszki? Idziecie ze mną. Szybciej, szybciej. No raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa. Wszystkie tuścioszki? Gromadzić się w rzędzie, no. Do rzędu, do rzędu. Śmiało. Chwila, tu jest jeszcze jedno. To już się raczej nie posłucha. <laughs> Dobra, i mamy tu. I wszyscy zgromadzeni.
Są wszyscy poza Igorem.
Igor na nas czeka. Pamiętaj, żeby na miejscu odłożyć złoto tam, skąd je wzięliście.
Ty bierz świnie, ja niosę i odkładam.
Doskonale. Teraz musimy...
Ruszajmy.
Ruszajmy!
A gdzie są świnie? A nie, świnie. Eskortuj Jontka i zaklętych świnie. <laughs> Nie, dobra. Świnki licz. Uważaj sobie, bo szybko, szybko. Po dróżce idziemy. Po dróżce, po dróżce. No wieprze.
Ruszajcie się.
Nie obijać się, ja tu... <laughs> Pasterz świn. Ale to ciekawe jest. Ale trzeba pilnować, żeby nie wyszły z szyku. Liczebność 3 body. 3 boty.
Przesuwać się żwawo.
Ja tu was ten eksportuję. Tylko najgorsze by było, jakby coś zaatakowało, niedźwiedź czy coś. Jontek, szybko! Bo widzę masowe zagrożenie. To pewnie nekery.
Potwory! Potwory! Zrobiły mi krzywdę!
Mówiłem. Nekery nie są zagrożeniem.
Ruszajcie się.
Uspokoić ich akcji. Dobra. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Świnki śmiało, bo będę strzelać. Ale to ten.
Przesuwać się żwawo.
Ja tu mam pilnować świń. Najgorsze jest to, że ten dom wieprza jest strasznie daleko. Daleko. To jest takie wkurzające.
No, ruszać się.
Idziemy! A!
Poczekaj.
No, co tu się dzieje z tym jątkiem?
No i już cutscenka chyba skipnę sobie. Bo to tylko chodzenie do tamtego miejsca, no. I teraz musimy odłożyć wszystko. No i teraz co? Czekamy, aż klątwa zostanie zdjęta, czy co? Bo to mogłoby być dość makabryczne, ale nie ma to jeszcze. Wieprz! <clears throat> A nie, to nie będzie makabryczne chyba. To po prostu dym i oni się zmieniają prosto. No i... Ale to śmieszna klątwa jest jakieś.
Znowu jestem sobą. Dziękuję ci.
Jeszcze nie pora na radość, policzmy ludzi.
No i
Prawie wszyscy są. Dziękujemy ci, białowłosy.
to nie moja zasługa. No w sumie.
Jontek bardzo mi pomógł.
To przecież Jontek przyniósł klucz.
Pewnie wiedział, że złoto jest przeklęte, dlatego nie chciał z nami iść.
Ale ja nie. To Igor. Igor chciał.
Nie wykręcisz się, łajzo. Brać go!
Ale nie no. Niby trzeba biał. I to jest decyzja. Ale ja potrzebuję pieniędzy. To nie moja sprawa.
Nie będę się wtrącał.
Jednocześnie nie zbyt.
I dobrze, bierzemy go do wioski, tam zapłaci nam za wszystko.
To się wtrącać nie chcę.
Właśnie, skoro mowa o płaceniu.
Racja, spisałeś się, świetna robota. Oto twoje monety.
Ciekawe skąd. Nie wiem, ale ile tego będzie.
A teraz czas wracać. Mamy winnego do powieszenia.
Ale nie!
No i co? Łatwa misja ogólnie. Nie ma co. Też szkoda, że mierzyć się z wieprzem nie można. Ej, proszę, dajcie mi to ukraść. Ale tylko 100 monet. Też, ale to też jak na początek gry. No bo tu się dostajemy już po takim prologu gry, jakbym to ujął. Szkoda, że nie możemy tego przebadać albo coś. Ile to? Dostaliśmy jakieś... Chyba nic nie dostaliśmy z tej misji poza pieniążkami. <laughs> A taki 10, 20 minut odcinka zrobienia jednej misji. No też... No to taka misja. Taka jest... To słaba ta misja ogólnie. Ale ogólnie niedługo będziemy też robić. Są lepsze. Ej, ciekawe jak się łupie z kilofa. A nie, to takie... No. Mech, ale mamy ten miecz fajny.
Ale szczerze, to nigdy nie używałem kilofa jako broni. Nigdy. Ale w sumie patrząc na to, to głupio by było to robić. Ale tak. W następnym odcinku będziemy robić chyba inne misje kolejne. Ale najpierw poszedłbym do tej wioski. Bo... Gdzie to było? To było gdzieś tu. To gdzieś. Bliżej tu. To pójdziemy tam, do tych wsi i tamtą szybką podróżą i zobaczymy, czy jest tam ten typ. Powieszony, bo to by było ciekawy detal. A poza tym to nie wiem. Jakieś tam... A później to jakaś misja poboczna się znajdzie i będzie fajnie. To jest... Chwila, to jest... Tu. Ciekawe czy... Ale chyba nie powiesili. Nie wiem. Gdzie jest on? Tu on jest. Jest zabity pies. Tu są zwłoki. Ale jest życie w tej wiosce. Tu są bandyci. Nie wiem, tu może poszukam.
Zabijesz wszystkie potwory.
To do widzenia chyba. Na razie. Na razie, cześć. Do widzenia.